Posłowie Konfederacji powołali dość specyficzny zespół parlamentarny. Zespół parlamentarny do spraw obrony Tatarów. Y, nie, nie takich Tatarów. Zespół parlamentarny do spraw obrony polskiego tatara i prawa do spożywania mięsa. No i dobra, nikt nie dziwi się, że klauny w pracy klaunują, ale sprawa ostatnio nabrała rumieńców. Redaktor Gozdyra dotarła do zaproszenia na posiedzenie tego zespołu, to znaczy es em es-a, w którym posłowie Konfederacji umawiają się na dwudziestą drugą w restauracji sejmowej, żeby porozmawiać o tym, jak ceny w restauracji sejmowej drastycznie rosną. Grillowany w Polsacie poseł Szymański nie miał jaj, żeby przyznać, że koledzy z jego ugrupowania robią sobie bekę z polskiego Sejmu i zamiast tego połączył kropki ze sławetną piątką Konfederacji.
Piątka Konfederacji. Nie chcemy Żydów, homoseksualistów, aborcji, podatków i Unii Europejskiej.
Tym razem wylosowało się obwinianie Unii Europejskiej.
Unii Europejskiej.
To jest poważna praca polityka?
No oczywiście, że tak, patrząc na to, jakie są zakusy ze strony Unii Europejskiej, to oczywiście, że tak.
No oczywiście, że niepoważna.
Sytuacja typu trafiło się ślepej kurze ziarno. Moim zdaniem również Unia Europejska często niepotrzebnie zagląda Polakom w talerz i zdecydowanie za bardzo w tym talerzu miesza. Nie wiem, czy członkowie zespołu parlamentarnego o tym wiedzą, ale Unia faktycznie wpływa różnymi swoimi narzędziami na to, które produkty spożywcze w Polsce są droższe, a które tańsze. I tak się składa, że w ramach wspólnej polityki rolnej wspierane są przede wszystkim te gospodarstwa, które są dużymi gospodarstwami, a po drugie te gospodarstwa, które zajmują się produkcją odzwierzęcą. Z pięćdziesięciu siedmiu miliardów rocznego budżetu W P R czterdzieści sześć miliardów, czyli osiemdziesiąt procent idzie właśnie na taką produkcję, na wieprzowinę, wołowinę, jaja czy nabiał. Część z tych produktów to nie są nawet rzeczy, które trafią na polskie stoły, tylko produkty na eksport. Można powiedzieć, że Unia Europejska dyskryminuje producentów polskiej, nie wiem, fasoli. Zamiast tego faworyzuje śmierdzące, uprzykrzające życie okolicznym mieszkańcom fermy drobiu czy wieprzowiny. To zupełnie niepotrzebna i szkodliwa ingerencja w rynek. Chyba zgoda, chłopaki.
Polityka bez cięć, bez komentarzy. Tylko fakty.